Witajcie kochani, mili nasi, wspaniali. Skąd ten mój dobry humor? A stąd, że kurde, normalnie jestem pod wrażeniem tego sprzętu. 20 dni byłem w domu, 17 dni kwarantanny i tak dalej, i tak dalej. Mając to cudo, nie mogłem się nim pobawić w terenie. Wizyty policji, selfie w aplikacji i tak dalej, i tak dalej. Także całą kwarantannę przebyłem w domu. Na szczęście wszystko jest ok i tak dalej. Ale jeszcze większym szczęściem dla mnie jest to, że ten wykrywacz po prostu działa. I w moim ulubionym zestawieniu, słuchajcie, to jest moja ulubiona cewka Marsa. W każdym wykrywaczu, jaki miałem, testowałem, mając tą cewkę, byłem mega, mega, mega zadowolony. I oczywiście tak samo jest z Atrexem. Słuchajcie, mój taki szybki programik, znaczy szybki jak szybki, troszeczkę pochodziłem, posprawdzałem. Mam już swoje optymalne nastawy tego wykrywacza. Pod tą cewkę również. Słuchajcie, filtr gruntu 5, maskowanie 1. Uwierzcie mi, wystarcza, przynajmniej w tych warunkach. Jeżeli będzie bardziej pikał, trzeba zmienić. Multifiltr włączony, Wi-Fi to już opowiadaliśmy, co to jest tak naprawdę. Audio, wzmocnienie 55, głośność żelaza 0, tony relikty 1, czyli rozróżnianie tak zwane. Żelazo niski ton, kolor wysoki ton i oczywiście mamy bez sobie, oczywiście mamy to bez rozróżniania, bez włączenia dyskryminacji. Dyskryminacja jest ustawiona na minus 90. Nadajnik wyłączony. OK. Podświetlanie ID rzeczywiste, tak zwane realne, minus 90 plus 90, czas na 5 sekund, wzmocnienie ID tak. Co prawda ja na ID nie kopię, ale niech to sobie działa. Słuchajcie, kwestia jeszcze zakłóceń. Ciach. O, coś nam co, burzę będziemy mieć? Nie, burza nie, to jakiś skok może od telefonu. Ale widzicie, blisko 17,8 kHz, tak jak mam ustawione, są zakłócenia, więc zrobimy sobie myk taki, że zjedziemy sobie na 16,8. Wykrywacz będzie mniej czulszy. Oczywiście po takim zabiegu musimy dopompować. 85,4. Wchodzimy sobie jeszcze raz w menu. Sprawdzimy sobie. 16,8 jest czyste. Jak widzicie, możemy śmiało na tych ustawieniach chodzić, ryć, kopać, bawić się. Co byśmy chcieli zobaczyć? Wiem, co byśmy chcieli zobaczyć. No, niebalansowanie gruntu, znaczy sondy, ale zróbmy to jeszcze raz, jak już nacisnąłem, żeby nie było fabrycznego gruntu.
84,9, minimalnie się różni. Być może trafiłem na coś, ale to jest nieistotne w tym momencie. Istotne jest to. Czułość tylko 75, dyskryminacja minus 90, no i wybiórcza <clears throat> w ogóle nie jest ustawiona. Cóż, dla świętego spokoju, bo nie da mi to spokoju, że tak powiem, ustawimy ten grunt jeszcze raz. 85,6 i to jest bliższe temu, co się ustawiało już wcześniej. Szkoda, że wykrywacz nie ma śledzenia gruntu. <clears throat> Ala takiego jak ma na przykład MXT albo E-Trac. Dobrze działające. Słuchajcie, tutaj mamy srebrną monetkę na głębokości 15 cm, testowa, boratynka, no i jedziemy. Też się zdziwiłem, mała cewka. Też się zdziwiłem, słyszycie, wykrywacz jest spokojny. Jak widzicie, macham dość szybko. Słychać przeskok. Niestety konstrukcja cewki czasami nie pozwala niektórych maskowanych kolorów wyhaczyć. Tak, to jest kopiejka na 25 cm. Jak dla mnie do kopania. Niestety Rzymka nie dostaniemy, nawet na filtrze 7-8 on daje w jedną stronę tylko, więc nie ma sensu maksymalizować ustawień filtra, ale za to zobaczcie się 20-centymetrowy Rzymek, jak pięknie. Teraz mikro złota moneta na, nie wiem, nie pamiętam, 8-9 cm, 0,3 grama złota. Moneta troszeczkę większa niż niewielki pieprzyk. Tu coś by chciało dać, ale niekoniecznie. Nie, nie, to nie depozyty. Coś tutaj jest. Albo coś zgubiliśmy, albo po prostu było. Trzeba będzie to kiedyś sprawdzić. Ale no cewka nie jest na depozytu, nie oszukujmy się. Cewka ma dawać drobne cele, niezbyt głębokie. Aczkolwiek wszystkie te głębokie cele bez najmniejszego <laughs> problemu, nie licząc depozytów, nam dała. I to naprawdę strasznie pewnie i stabilnie.
Maskowane. Naprawdę pięknie. Koksik. Jadziełyka naprawdę. Zobaczcie. Pinpoint. Kawał żelastwa i ono naprawdę jest blisko, on jest w tym miejscu już. Procesor działa błyskawicznie. Rewelacja, naprawdę rewelacja. Dumny jestem z tego, że polski wykrywacz tak działa. Słuchajcie, tu jest jakieś piknięcie. Po spunktowaniu jest tylko lepiej. Czy bylibyśmy w stanie to wyłapać? Błyskawica, nawet na filtrze 5. Ten filtr 5 jest naprawdę optymalny. Bardzo, bardzo, bardzo fajnie działa. Super. Słuchajcie, to jest obrączka na 25 cm. No tak na granicy, no może by się poszczęściło. Jakbyśmy się uparli i dobrze trafili punktowo w miarę, to Jadzia jest też do kopania. Tak, kto ma Atrexa, powinien mieć tą cewkę. Taka kryptoreklama i lokowanie produktu. Znaczy nie, no, nie ma lokowania produktu, po prostu rewelacyjna cewka, rewelacyjny wykrywacz. Jestem pod wrażeniem. Zróbcie mi w nim troszeczkę lepsze audio i będę z nim na co dzień chodził tak jak z Etrakiem. Po prostu, chociaż ja już wam pokazywałem mój słupek, znaczy mój wykres audio, on wygląda troszeczkę inaczej. Odwróciłem sobie, że tak powiem, tony. Audio jest obok. Tony, ok. Moje tak. I zobaczcie. Zobaczcie, co tutaj mamy. Moje audio wygląda w tym momencie w ten sposób. A co tam? Przejdziemy. Przejdziemy się jeszcze z tym audio, ale w tym przypadku wyłączymy głośność żelaza, bo żelazo jest na wysoki ton. Nie każdy może to dobrze interpretować i zrozumieć. Tak jak zresztą było w jednym z ostatnich, że tak powiem, filmów. Słuchajcie, mamy tak ustawione. Wejdziemy sobie do menu. Bardzo wszystko fajnie, przejrzyście, intuicyjnie po kilku chwilach, że tak powiem, z tym wykrywaczem. Dyskryminacja. Damy sobie tutaj na 0. Żelazo będzie w tym momencie niesłyszalne, ale będziemy go słyszeć w statyku, w pseudostatyku. Grunt mieliśmy ustawiony. Słyszycie? <clears throat> Jest niższy ton. Po prostu z między plików jest... Moja głowa ma akurat tak, że zdecydowanie łatwiej mi jest przez pracę długoletnią z e-trakiem wychwycić tego typu sygnały. Słyszycie jak pewnie? Przedtem to dawało mi do żelaza bardziej, tak? Teraz ja to kopię. Bez najmniejszego problemu. Nawet to wraca. Tu daje nam tylko statyk. Nie ma niestety grama. Ale tu już kopię. Tu również. A raczej nie. To obok. Pięknie. Również pięknie. Również. To jest taki trochę multiton, bo o co ID mamy inny dźwięk. O 2 kHz zmieniałem. I jeżeli słyszycie, słupek skacze lewo-prawo, to ten ton jest na tyle edytowany bez problemu jadzia. To też kopię. Przy wysokim tonie nie jestem w stanie tego odróżnić jednego od drugiego. A tutaj już wiem, że coś się dzieje i łapię to. Straciłem. Tu oprócz statyka słychać taki pusty ton. I dla mnie to jest przewaga. Ja mam po prostu tak wyrobiony słuch pod niskie tony z racji na e-traka, o którym wspominałem.
Ładnie. I słuchajcie, ta obrączka, ona przedtem też tak pusto biła. Kanciato, że tak powiem, że tak to nazwę. I tutaj mi to absolutnie nie przeszkadza, a na tamtych tonach zastanawiałbym się. To jest żelazo, które też jest jakoś na granicy. Widzicie, nawet po słupku wskakuje. Pięknie. Ucięta jadzia. I cóż, pięknie, naprawdę jestem dumny z tego, że polski sprzęt konkuruje z najlepszymi światowymi konstrukcjami. Rewelacja. Naprawdę gratulacje dla twórców. Rewelacyjny. No kurde, jak alterem na początku byłem może nie zachwycony aż tak, bo kupiłem go, był to jeden z pierwszych sprzedanych alterów parę ładnych lat temu. Ale wróciłem po roku czasu do e-traka. Dużo, dużo nerwów mnie to kosztowało, że tak powiem. Ale miałem pierwszy soft, drugi podobno już był dużo lepszy. Jeżeli drugi soft był dużo lepszy, to między pierwszym softem Altera a tym, co mamy tutaj, to jest przepaść. Gratuluję produktu jeszcze raz. Do zobaczenia, hej!